Znajdujemy się w restauracji Cafe Art w Krotoszynie. Chciałem tutaj kilka słów usłyszeć od Mańka, który kupił naleśnika. Proszę o kilka słów.
Znaczy kupił, wie pan, ja jeszcze za niego nie zapłaciłem, nie? Ale ten naleśnik, on się będzie nazywał Alamaniek prawdopodobnie. Życzę sobie tego. Podałem przepis, dziewczyny poszły do kuchni, zrobiły arcydzieło. Jeśli rozdawaliby Oscary za kulinarne wyczyny, to tutaj Oscar razy dwa. I za kompozycję smaków, i za zapach, i za design, tak zwany wygląd. Ostatnio usłyszałem w takim słowie design i mi to wytłumaczył kolega, że to znaczy właśnie wygląd. Także za wygląd, za smak i za kompozycję. 3 Oscary.
Czyli rozumiem, że będzie pan tu stałym bywalcem, tak?
Ja tu nie tylko będę bywalcem, ja zastanawiam się, czy ja nie będę tworzył, że tak powiem, tej kawiarni.
Dziękujemy. Dla Radia Merkury z Krotoszyna mówiła Krzychana.